Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film z serii haul zakupowy i mierzymy. Dzisiaj pokażę Wam kolejne zamówienie ze sklepu Sinsay. Jak wiecie, ja ten sklep uwielbiam, często robię tam zakupy. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, co tym razem wpadło w moje ręce. Są już to ubrania wiosenne. Dzisiaj będzie troszkę nietypowy haul, bo nie tylko będą to ciuchy dla mnie, ale będą to ciuchy dla Krzyśka oraz dla Wojtka. Także ubrałam tym razem naszą trójkę, nie tylko siebie, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie rzeczy tym razem zamówiłam z tego sklepu, zostańcie ze mną i zapraszam Was do dalszej części filmu. Zaczniemy sobie od rzeczy dla Krzyśka. W sumie jest to tylko jedna rzecz. Zamówił on sobie kurtkę czarną ramoneskę, taki klasyczek na wiosnę. Taka kurtka powinna znaleźć się w męskiej oraz damskiej garderobie, bo jest to naprawdę must have w garderobie. Taką ramoneskę powinien mieć każdy. Wziął on rozmiar X L, w sklepie przymierzał L-kę, ale była ona dosyć krótka i opięta, więc zamówiłam mu w sklepie online X L-kę. Nie ma ona kołnierzyka, pokażę Wam tutaj z bliska. Nie ma kołnierzyka, tylko jest tu zapinana na taki guzik. Tu mi się bardzo podobają te <clears throat> ramiona, bo są tak fajnie poprzeszywane. Dół się prezentuje tak, nie ma tutaj żadnych guziczków na rękawach. No i jest zapinana klasycznie na zamek, więc fajna ramoneska. Mam nadzieję, że posłuży mu na długo, że nic się z nią nie stanie. Ja swoją ramoneskę też mam z Sinsay i już mam ją drugi sezon, więc myślę, że ta również posłuży, posłuży mu na dosyć długo. I ta ramoneska kosztowała sto złotych. Ja jeszcze miałam kod zniżkowy, więc zapłaciłam za nią dziewięćdziesiąt złotych, więc myślę, że spoko cena jak za taką ramoneskę. Teraz pokażę Wam rzeczy dla Wojtka. Zamówiłam mu y, taką bluzę w paseczki. Y, fajna, też klasyczna, będzie pasować do y, wielu stylówek. Jest wykonana z fajnego materiału, nie jest ona jakoś dosyć gruba, taka typowo wiosenna bluza, jest taka y, dosyć cieniutka. Y, ja mu wzięłam rozmiar y, metr dziesięć, bo taki akurat teraz rozmiar nosi. Naprawdę fajna bluza w paseczki, chyba była jeszcze biało-niebieska, jak dobrze pamiętam.
Na rękawach mamy oczywiście ściągacze, u dołu też jest taki y, ściągacz i tu mamy taką jeszcze y, naszywkę. Naprawdę świetna bluza. Kosztowała niewiele, zaraz Wam powiem, bo nie jestem y, pewna, ale na wiosnę będzie przepięknie wyglądać. I ta bluza kosztowała dwadzieścia złotych, ja po promocji ją kupiłam za osiemnaście. I ostatnią rzeczą już dla Wojtka jest to taki komplecik w kolorze szarym, też taki basicowy kolor, też staram się brać dla niego takie basicowe, stonowane, <coughs> stonowane kolory, żeby móc łączyć to wszystko ze sobą, żeby to wszystko jakoś tam spójnie wyglądało. Stworzymy właśnie z takimi kolorami wiele stylówek, nie trzeba myśleć, co do czego będzie pasowało, bo wszystko do siebie będzie pasowało, więc wzięłam mu tym razem coś w kolorze szarym. Mamy tu spodnie dresowe i do tego jest taka zwykła, klasyczna szara bluza. Te dresiki były dostępne jeszcze w dwóch kolorach, beżowym oraz takim niebieskim w odcieniu baby blue, więc myślę, że wezmę jeszcze te dwa kolory, zobaczymy, jak się będą nosić te komplety, jak się one zachowają po praniu, bo z rzeczami w Sinsay jest różnie, czasami gatunkowo po praniu one są naprawdę w spoko kondycji, a czasami się mechacą, kurczą, więc zobaczę, jak ten secik będzie wyglądał, ale myślę, że nie będzie tragedii, bo mają naprawdę fajny materiał. Spodnie na dole mają oczywiście ściągacze, w pasie jest y, troczek, taka klasyczna, nie ma tu żadnych napisów, naszywek, po prostu zwykła szara bluza, ale przepiękny, fajny komplet. Y, też jest on dosyć cieniutki, troszkę grubszy niż ta poprzednia y, bluza, więc na, lat, na lato, widzicie, ja już o lecie, więc na wiosnę będzie śmigał w takim e, pięknym komplecie i ja to też wzięłam w rozmiarze chyba metr dziesięć, tak, metr dziesięć. Ten komplet kosztował trzydzieści sześć złotych, a po mojej zniżce da, dałam za niego trzydzieści dwa złote. Więc jak się nic z nim nie będzie działo po praniu, skuszę się jeszcze chyba na te dwa mm, kolory, co są jeszcze dostępne. I teraz przejdziemy do rzeczy dla mnie. Też są już to rzeczy na wiosnę. Jak możecie zauważyć, staram się wybierać rzeczy stonowane, pasujące do siebie. Tworzę szafę kapsułową, czyli rzeczy, które pasują do siebie, które posłużą mi na lata i które będą modne również przez lata, nie tylko na jeden sezon, więc staram się wybierać teraz takie rzeczy i myślę, że dobrze mi to wychodzi, choć czasem kolory albo jakieś fikuśne wzory również mnie kuszą. Także pierwszą rzeczą jest to taka bluzka w paski. Oczywiście to jest również must have w szafie kapsułowej. Będzie taka bluzka pasować również do wielu stylizacji, więc y, kupiłam sobie takiego klasyczka pasiaka. Ma bardzo fajny dekolt, ja ją wzięłam w rozmiarze S i pasuje idealnie. Materiał jest y, prążkowany, mega się ciągnie. Pokażę Wam z bliska, zobaczcie sobie. I nie jest to kolor biało-czarny, tylko bym powiedziała taki kremowo-czarny, więc fajnie. Wydaje mi się, że nawet ładniejszy niż biało-czarny. I tak jak mówię, takie pasiaki, czy to na krótki, czy na długi rękaw, będą pasować do naprawdę wielu stylizacji. One nigdy nie wyjdą z mody, więc ja się zaopatrzyłam w takiego pasiaka. Idę się przebrać i zaraz Wam pokazuję, jak ta bluzka wygląda. Tak się prezentuje ta bluzka. Zobaczcie tylko sobie na dekolt, jest przepiękny. Nie jest za mocny, ale jest naprawdę mega kobiecy, mega seksowny. E, tylko jak chodzi o ramionczka, to albo sobie je zsuwacie tak maksymalnie na zewnątrz, albo zakładacie jakiś stanik, e, który jest bez ramionczek, bo zobaczcie, jak mam tak e, normalnie te ramionczka, no to one tak tutaj się troszkę uwydatniają. Więc ja sobie zsuwam i robię coś takiego i wtedy tych ramionczek nie widać. Ta bluzka będzie również pięknie wyglądać, jeżeli opuścimy sobie ją całkowicie na ramiona, ale wydaje mi się, <clears throat> że tak naprawdę ta bluzka wygląda naprawdę mega efektownie. Zobaczcie sobie, tył się prezentuje w ten sposób. Również mamy pięknie wycięte plecy. I jest ten materiał mega, mega milusi, więc tą bluzkę Wam polecam i naprawdę kosztowała grosze, bo ta bluzka kosztowała trzydzieści sześć złotych, a ze zniżką zapłaciłam trzydzieści dwa złote, więc taka piękna, klasyczna bluzka w paski za naprawdę grosze. Ta bluzka jest naprawdę dosyć, dosyć grubego materiału, nic nie prześwituje, bo tak teraz patrzę, czy nic nie prześwituje, ale stanik nie prześwituje, więc jest spoko. Długość Wam pokażę jeszcze, bo schowałam spodnie. Ja mam rozmiar S i ta długość wypada tak, więc spoko. Kolejną rzeczą są to buty. Jest to druga para butów ze sklepu Sinsay. Poprzednie buty to są czarne botki, z nich jestem mega zadowolona, nic się z nimi nie zadziało. Po całym sezonie będą mi służyć jeszcze w przyszłym, więc zamówiłam sobie takie klasyczne buciki w kolorze białym.
Moje poprzednie już troszkę przeszły, więc pora na nowe. Mam je w rozmiarze czterdzieści jeden. Rozmiarówka jest dosyć dziwna, bo zamawiałam wcześniej rozmiar czterdzieści i mnie troszkę cisły, więc stwierdziłam, że nie będę ryzykować. I zamówiłam rozmiar czterdzieści jeden i te delikatnie mi się zsuwają, ale nie ma tragedii, jak sobie mocniej tu je zwiążę do góry, nic mi się nie zsuwa, więc rozmiarówka jest dosyć taka nietypowa, ale naprawdę są przepiękne, no zobaczcie sobie, i jest, są one na wysokiej platformie, więc spoko, również będą pasować do wielu stylizacji, naprawdę do wszystkiego. Tak się one prezentują z bliska. Czekajcie, metkę Wam zabiorę. O, zobaczcie sobie, teraz lepiej widać. Naprawdę, jeżeli chodzi o wykonanie, są świetnie wykonane. Nie mogę się do niczego doczepić. I też jak na buty na wysokiej platformie nie są jakoś mega ciężkie, bo zdarza się tak, że te buty naprawdę dosyć sporo ważą, a te wyglądają naprawdę pięknie. Wykonane są ze skórki. Mam nadzieję, że nic się z nimi nie będzie działo, jak się gdzieś tam zahaczy, że to będzie mega widoczne. Więc idę je ubrać i zaraz Wam je pokazuję. Zniżyłam Wam obiektyw, żebyście mogli zobaczyć te buty, jak wyglądają na nodze. Zobaczcie sobie, naprawdę są przepiękne, <clears throat> wygodne. Jeżeli szukacie fajnych, białych, klasycznych butów, to polecam Wam te. Naprawdę są świetne. Te buty kosztowały osiemdziesiąt złotych, a ze zniżką zapłaciłam za nie siedemdziesiąt dwa złote, więc jak za fajne, klasyczne, białe buty spoko cena. Ostatnią rzeczą jest to trencz, również klasyczek, który powinien znaleźć się w szafie kapsułowej. Jest to element garderoby, który posłuży Wam na lata, który będzie modny przez lata, nie tylko przez jeden sezon, więc zaopatrzyłam się w piękny, beżowy, długi, czarny trencz. W szafie mam czarny, ale jest on taki przed kolano. Chciałam coś dłuższego, więc taki był dostępny w Sinsay. On schodzi jak ciepłe bułeczki, ale zdążyłam go kupić. Mamy przepiękne, czarne guziki, które robią Fajną robotę. Jak mam, ja mam go w rozmiarze X S i jest idealny. Mierzyłam rozmiar S również, ale on tutaj był spoko, a na długość już myślę, że był za długi. Nie chciałam zbyt długiego. Ten jest y, długościowo w sam raz. Zaraz Wam również pokażę, dokąd on sięga. Pokażę Wam z bliska. Na rękawach mamy piękne paski, które można sobie regulować. W pasie oczywiście jest również pasek zapinany na klamrę. Z przodu mamy takie klapy z jednej i z drugiej strony. Z tyłu mamy również takie klapy, więc nie jest to taki nudny trencz, coś się w nim dzieje. I na ramionach mamy również takie przeszycia z czarnymi guzikami. Na dole ma on rozporek, ale, ale jest on zszyty, więc fajnie ten trencz się prezentuje na wiosnę, jak i na jesień będzie super rozwiązaniem. Na razie Wam pokażę tyle, co widzicie, później oddalę Wam obiektyw, żebyście mogli zobaczyć, dokąd on sięga. Pokażę Wam, jak on wygląda zapięty. Naprawdę mega mi się podoba i dziewczyny, nie zastanawiajcie się, bierzcie póki są. Pasek można zapinać sobie na tą klamrę, ale mi się nie chce i robię sobie coś takiego. Tak się prezentuje ten trencz. Zobaczcie sobie, fajnie ten pasek podkreśla talię, rękawy. No przepięknie. Nie mam co tutaj y, zarzucić temu y, płaszczykowi. Jest przepiękny, pięknie leży. Jedyny minus tego trencha, to zapomniałam o tym, to on nie ma tutaj kieszeni. No normalnie nie mogę tego przeboleć. Jak płaszcz nie może mieć kieszeni? Oczywiście ma tutaj kieszonki, ale to są imitacja kieszonek. A ja zawsze chodzę z rękami w kieszeni, a tutaj ten płaszcz nie ma. Troszkę ubolewam nad tym, nad tym, bo lubię, jak te kurtki bądź płaszcze mają kieszenie, no a ten niestety go y, nie posiada, ale jestem w stanie wybaczyć. Naprawdę ten trencz jest przepiękny, must have w każdej szafie kobiety. Y, nie ma co się zastanawiać, on będzie modny przez kupę lat, nigdy nie wyjdzie chyba z mody i będzie pasował naprawdę do wielu stylówek. Y, jeszcze Wam obniżę obiektyw. O, może tak będziemy widzieć.
O, zobaczcie sobie, widzicie mnie teraz w całości. Sięga on tak do połowy łydki i zobaczcie sobie, kupiłam trzy rzeczy w odcieniach stonowanych, basicowych, które będą naprawdę pasować w szafie kapsułowej z wieloma rzeczami. Trencz, białe buty, do tego bluzka w paski, spodnie jeansowe i zobaczcie, stylówkę macie gotową, zmieniacie sobie tylko spodnie bądź bluzkę i również stylówka jest gotowa. Wystarczy parę stonowanych, basicowych ciuchów i te rzeczy będą pasować ze sobą na wiele różnych okazji, wiele wariantów, więc nie trzeba wydawać fortun, więc dziewczyny, wybierajcie sobie ciuchy, które będą modne przez lata, ponadczasowe, w stonowanych oczywiście kolorach i wzorach i nie będziecie mieć problemu z wyborem stylizacji. Będziecie mieć tych stylówek potąd. I on kosztował sto dwadzieścia złotych, a ja dałam za niego sto osiem złotych. <clears throat> Mój głos mi już nie pozwala więcej mówić, ale tak czy siak to już jest wszystko, co chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik również przypadł Wam do gustu. Był to trochę inny filmik, bo zawsze pokazuję Wam ciuchy tylko dla mnie. Dzisiaj był dział męski, dziecięcy i damski. Myślę, że to jest fajne urozmaicenie. Myślę również, że będzie więcej takich filmów na moim kanale. Dajcie znać, czy mam tutaj mamusie, które chętnie oglądają również ciuchy dla dzieci. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Podlinkuję Wam wszystkie rzeczy w opisie na dole, o to nie musicie się martwić. Lećcie szybko do sklepu Sinsay, bo te ciuchy, które Wam pokazałam dzisiaj, schodzą naprawdę jak świeże bułeczki. Ja jestem naprawdę mega zadowolona z tego zamówienia. Wam również polecam te ciuchy. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Tutaj niezmiennie pojawi się przycisk. To daje mega kopa do dalszego działania, bo wtedy widzę, że te filmy Wam się podobają, chce mi się nagrywać, jest to dla mnie taka mega motywacja. No i widzimy się już w kolejnym filmie. Do usłyszenia. Pa!